To jest literka A. A. A słowa zaczynające się na literkę A to autobus, ananas i aligator. A to literka B. B. B jak buty, B jak banan, B jak balon. Literka C. To jest literka C. Niektóre słowa, które zaczynają się na C, to cebula, cukierki i cytryna. D. Literka D. Jakie słowa zaczynają się na D? Dom, dynia i drabina. E. Literka E. A oto trzy słowa, które zaczynają się na literkę E. Emu, Eskimos i ekran. F. Literka F. Fotel, foka i farby. To niektóre słówka, które zaczynają się na F. G. Literka G. Jakie słowa zaczynają się na G? G jak goryl, G jak gruszka, G jak garnek. H. Literka H. Huśtawka, hulajnoga, hiena. I. Literka I. Indyk, iglo i igła zaczynają się na literkę I. K. Literka K. Aż trzy zwierzątka zaczynają się na literkę K. Kaczka, krowa i koń. J. Literka J. Jeż, jezioro i jabłko zaczynają się na literkę J. To jest literka L. L. A las, lampa i lody zaczynają się na literkę L. Eł. Litera Eł. Łyżwy, łyżka, łóżko. M. Litera M. A oto słowa, które zaczynają się na literę M. Mama, mrówka, motor. N. Litera N. N jak nosorożec, N jak narty, N jak nogi. O. Litera O. O. O jak oko, O okulary, O jak ogórek. P. Litera P.
Pierogi, pies i pociąg to trzy słowa, które zaczynają się od litery P. R. Literka R. Rower, ręce i nasz ulubiony Reksio. S. Literka S. Słoń, sok i sałata zaczynają się na S. T. Literka T. Traktor, telefon i talerz. U. Literka U. Ulica, ucho, ubranie zaczynają się na U. W. To jest litera W. Wózek, wędka i woda. Y. Litera Y. Jedno słowo, które zaczyna się na Y, to Yeti. Nie ma wiele słów, które zaczynają się na Y. To litera Z. To jest Z. Zegarek, zebra i zając zaczynają się na Z. A oto cały alfabet. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, L, M, N, O, P, R, S, T, U, W, Y, Z. Dziękuję i do zobaczenia niedługo.